Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was tutaj na pokaz mojego modelu y, z Lego zbudowanego y, z serii Super Mario, Mario Kart, dokładnie tak. Też oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę, bo jedziemy po tysiąc pięćset subskrypcji, dokładnie tak. A jeszcze przypominam, że odcinki z takich rzeczy, typowo z Lego i takich rzeczy będą na moim nowym kanale Mati Klocki, ale też na moim kanale Mati, typowo o moim życiu i takich sprawach, będzie też pokazywane moje Lego, cała kolekcja. A ogólnie na Mati Klocki kanale będzie właśnie pokazywanie Lego, jak buduję i ogólnie e, jakie mam Lego i buduję i też będę prezentować. Oczywiście tak. Także rozpoczynamy ten nasz film i życzę miłego oglądania. No to tak oto widzowie wygląda zestaw Mario Kart w całej okazałości. Mario tak wygląda, jak widzicie. Fajny, prawda? Tak z tyłu wygląda, o. Widzicie, tak wygląda z tyłu Mario Kart. Mm. I wygląda tak też z tej strony. Obrócicie go tak. O, elegancko, nie? Może też sobie główką poruszę, to pokażę wam, że główką, że główkę możecie Mario sobie porobić. Nie wiem, czy to pokażę wam na wizji, czy nie. Ale coś w tym stylu. O, zobaczcie, możecie głową jego ruszać. W, w prawo, w lewo, w tył, w przód. Czy nawet bardzo mocno odchylić tego jego głowę. Także to jest coś pięknego. Dokładnie tak, o, możecie jego głowę obrócić o jakiś tam stopni nawet. No nie za bardzo, bo zobaczcie, co się wydarzyło. Odpadło nam, ale tylko odpada nam elementy te takie malutkie, więc no tragedii nie ma, więc zamontować się da, więc się nic złego nie wydarzyło. No zaraz to zamontujemy z powrotem. Też lepiej Mario nie obracać, bo widzicie, co się wydarzyło. No. Może shorta jeszcze na ten temat zrobię, że shorcik jeszcze wpadł. To sobie widzę, stwierdzicie, czy taka wersja lepsza była, czy nagrywam mikrofon zwykłym, czy z telefonu ee, i short będzie też z tego. Dobrze? No, dokładnie tak.
Także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym tutaj, może takim, no. Zapraszam was ogólnie na serię na moim kanale z, ma, z, z Super Mario Bros. Wonder. Będziemy grać kolejny odcineczek, dzisiaj wpadnie z tej gierki. Zaraz sobie będę leciał w nią grać na Switchu, O L E D-zie, Nintendo Switchu. Także, także, także trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.